Jak ona to robi? Iga Świątek, bo o niej dziś mowa, jest twarzą marki Tecnifibre i właśnie o jej rakiecie w tym odcinku wideobloga Come-on Tennis będę opowiadać. Zapraszam do oglądania. Zanim opowiem Wam bliżej o moich wrażeniach z testowania rakiety Tecnifibre T-Rebound, przybliżę Wam jej parametry. Wielkość główki wynosi sześćset trzydzieści centymetrów kwadratowych, czyli dziewięćdziesiąt osiem cali, a sam kształt główki jest nieco wydłużony. Waga rakiety wynosi dwieście dziewięćdziesiąt osiem gram, nie uwzględniając naciągu. Z naciągiem waży ona w granicach trzystu trzynastu gram. Posiada wyważenie skierowane w kierunku rączki i wynosi trzydzieści dwa centymetry przy otwartym układzie strun wynoszącym szesnaście na dziewiętnaście. T-Rebound jest rakietą o klasycznej długości wynoszącej sześćdziesiąt osiem i pół centymetra, czyli dwadzieścia siedem cali. Sztywność ramy wynosi siedemdziesiąt jeden radiusów i ma regularną szerokość wynoszącą dwadzieścia trzy milimetry. Iga, jak zdążyliśmy zauważyć, jest bardzo wszechstronną i bardzo mądrze grającą tenisistką. Jej styl gry jest bardzo wymagający i przy grze o takiej intensywności rakieta musi jej pomagać. Tecnifibre T-Rebound to dla mnie bardzo przyjemna i doskonale manewrowa rakieta. Jej parametry, kształt, a także to, co oferuje dla tenisisty, przypomina mi rakiety Justine Henin, wspaniałej i bardzo wszechstronnej tenisistki, która wielu z nas zapadła w pamięć. Model Igi jest zaprojektowany do średnio i dobrze grających tenisistów, którzy oczekują od rakiety właśnie wspomnianej wcześniej manewrowości i dynamiki. To, co czuć od pierwszych piłek, to właśnie komfort gry i dynamika. Balans skierowany na rączkę pozwala zwiększyć czucie piłki nawet przy lekko spóźnionym zamachu. W połączeniu z dość wysoką sztywnością wynoszącą siedemdziesiąt jeden radiusów, Tecnifibre T-Rebound to dynamiczna rama, która dodatkowo pozwala nadać piłce bardzo dużą dynamikę i rotację, oczywiście w połączeniu z otwartym układem strun. Podczas agresywnej gry przy siatce oraz szybkich zmianach kierunku ustawienia rakiety wąska rama doskonale reaguje na każdą zmianę. Uderzając środkiem lub bliżej ramy, rakieta generuje dużo czucia. To był jeden z bardziej przyjemnych testów rakiet, jakie do tej pory przeprowadziłem. Widać, że Tecnifibre, projektując rakietę, doskonale przeanalizował grę Igi i stworzył wszechstronną ramę, która bardzo dobrze radzi sobie praktycznie w każdym miejscu na korcie.
To, do czego można by się delikatnie przyczepić, to dość niska stabilność. To jednak wynika z wysokiej sztywności i potrzeby zwiększenia dynamiki gry, nie zwiększając mocno jej wagi. Co warte podkreślenia, rakieta ta jest jednak bardzo dobrym podłożem do jej kustomizacji. Dodając kilka gram taśmy na ramę rakiety, można dołożyć jej jeszcze więcej dynamiki lub poprawić stabilność. To oczywiście zależy od miejsca do klejenia taśmy i radzę, aby wykonywać to profesjonalnie i nie próbować robić tego samemu. Jeżeli jednak nie chcecie zwiększać jej masy, wystarczy wybrać sztywniejszy naciąg lub zwiększyć siłę naciągania. To już jest sprawa bardzo indywidualna i uzależniona od przeprowadzonych testów. Tecnifibre T-Rebound polecam przede wszystkim dla średnio grających tenisistów, którzy chcą dalej się rozwijać i szukają rakiety, która umożliwi grę na wysokiej intensywności bez zbędnego przemęczania ręki i nadgarstka. Last but not the least. Powinniście pamiętać, że w naszym sklepie możecie wypożyczać rakiety Igi Świątek do testów, zanim zdecydujecie się na jej zakup. Nie zapomnijcie także dodać suba na YouTubie. Miło mi też będzie, jak podzielicie się swoimi uwagami w komentarzach. Come on, siostry i bracia, come on!